I loved and I loved and I lost you.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie we wtorek. Ja wracam właśnie z pracy i jestem tak zmęczona i idę spać. Idę, znaczy się tak, najpierw muszę <laughs> zrobić ogień, no bo wczoraj, pamiętacie, że <clears throat> nie robiłam, bo nie zdążyłam. Byłam w ogóle już w piekarni po bułki i po chleb. Kupiłam też ciasto, taką tartę z borówkami, ale muszę ją <laughs> chyba zostawię w samochodzie. Przyniosę ją dopiero później, bo chłopaki to pewnie ją by zjedli na śniadanie. U nas, słuchajcie, pogoda um, się skiepściła, znaczy się, no dobrze, bardzo dobrze, bo napadało w nocy, padało dosyć tyle, ale mm, widzę, że to wsiąkło, nie? Że jest jeszcze, widać, że padał deszcz, ale po prostu jest sucho, nie ma żadnych kałuż ani nic. Ale dobrze, że chociaż tyle, że nie będzie jakoś tak aż bardzo sucho, bo wiecie, już wszystko schnie, trawy schną, jagody. Ja nie wiem w ogóle, czy jagody są. Dzisiaj kupiłam jagodzianki, a nie wiem, czy nawet jagody są w lesie. Będę musiała, jak będę miała wolne, w środę i czwartek mam wolne, to będę, pójdę sobie, chociaż ja tutaj, czekajcie, ja tutaj od nas z drogi nic nie widzę, a tu są jagody, nie? Jagodziny i y, krzaczki jagód, y, no i nie widać, żeby było, chociaż tutaj u nas kiedyś maszynkami, w zeszłym roku też tu ktoś wczadził maszynką. Nasz las, czajcie to, las blisko domu i ktoś był na tyle bezczelny, że przylazł sobie z maszynką i zebrał maszynką. O, u nas tutaj jest nawet kałuża na podwórku. Jest nieźle. No. <clears throat> No i yy, i co? I właśnie, trzeba będzie na jagody jeszcze iść, bo ja już też nie mam jagód, nie mam dżemu z jagód, nie mam yy, kompotu z jagód, więc chciałabym zebrać sobie jagody. Ale to no muszę najpierw zobaczyć, jak pojadę sobie, to muszę gdzieś też stanąć w lesie państwowym, bo tutaj u nas może nie być, a w lesie państwowym mogą być. Więc tak, no, jestem już w domu, ale chłodno się zrobiło. Czekajcie, ile jest w ogóle stopni? No, zaraz mi pokaże samochód. Jejku, jejku.
<clears throat> A ja dalej się zmagam z tym chrypką. No pokazuj. czternaście stopni, no to nie jest aż tak zimno, ale jednak ochłodziło się. Wczoraj było trzydzieści, nie? Więc połowa tego. Pimpuś, idź! Nie lisz mnie. Więc biorę moje bułki, chleb, idę do domu. Yy, idę zrobić ten ogień. Wypuszczę dziobaki. Właśnie ja muszę jednego dnia też ześrutować, ale dzisiaj na pewno nie, może jutro. Mm. No kurde, tam jest kogut zamknięty. Czy on tam wlazł? Ciekawe. Bo wiecie, mamy kilka tych kogutów i jeden z nich, one tego jednego jakby odganiają od, od siebie, nie wiem dlaczego. Wypędziły go po prostu ze stada i on sobie chodzi tak luzem. I on sobie wszedł do tego starego kurnika. Słyszę, że on tam się drze po swojemu. No. <clears throat> I idę, idę robić ten ogień, słuchajcie. Muszę sobie zrobić ogień, pójdę spać i potem jak wstanę, to wezmę prysznic i jadę na to zakończenie, znaczy się zakończenie. No, dzisiaj mamy ostatnie spotkanie na terapii i my sobie tak wymyśliliśmy tam, że zrobimy zakończenie. <laughs> Takie jakieś mm, oficjalne. Kurde, to ciasto zostawię, wiecie? Bo zostawię je w samochodzie, bo chłopaki nie będą chcieli śniadania zjeść, a to przyniosę je po południu i zjem sobie. Zjemy sobie do kawy. Znaczy ja do kawy, a chłopaki. A tak to oni by, jak ja bym spała, oni by zjadali tylko ciasto, a nie owoce. W ogóle przedwczoraj miałam, kupiłam, słuchajcie, pimpuś, nie wiem, kiedy ja byłam ostatnio na zakupach, co kupiłam tego arbuza. O matko. No i kupiłam arbuza i on był taki niedobry, słuchajcie, cały poszedł do kur, bo był już po prostu miękki, taki w środku już zaczynał gnić, nie? I, i niby na... Niby skorupka taka dobra, a w środku wszystko gniło. No. Także tyle. Dobra, idę. Do zobaczenia później.
They will come, they will go, maybe.
No i dobra, kochani, ja wracam z terapii. Spałam, słuchajcie, do trzynastej, do trzynastej. Tak, do trzynastej. No w sumie do dwunastej coś tam, ale jeszcze do trzynastej sobie leżałam. Strasznie boli mnie głowa, muszę sobie wziąć jakąś tabletkę przeciwbólową, bo jakoś tak czuję, że <clears throat> nie dam rady bez tego. Wypiłam już dwie kawy. <clears throat> I nic to nie dało. Więc wezmę sobie tabletkę. Jest już siedemnasta piętnaście. Dzisiaj w ogóle te zajęcia z terapii trwały dłużej, ale fajnie. Czekajcie, przejadę przez ten nasz bruk, to wam poopowiadam. No, więc yy, <clears throat> jadę. Ale no jestem na tej polnej, więc mogę do was pogadać troszkę. Chwilę. Bo za chwilę znowuż do pracy, bo mam kolejną nockę dzisiaj. I już po tej wczorajszej nocce jestem taka wymemłana. Ale spałam, no wyspałam się, więc nie mogę mówić, wyspana jestem, ale nadal boli mnie głowa. Wiecie, te przestawienia po tych nockach to są chyba najgorsze, że właśnie musimy nasz organizm zmusić do tego, żeby nie spał, potem zmusić się do tego, żeby zasnąć i to jest właśnie takie najgorsze w tym wszystkim. No ale wracając do tematu głównego, um, ja nie chciałam początkowo nic mówić na ten temat, bo chciałam sobie z tym pobyć. Mm, tak jak mówi nasza terapeutka Aśka, e, trzeba sobie pobyć samym ze sobą, z tymi wszystkimi swoimi myślami. E, ale stwierdziłam, że jak ja mówię do was na bieżąco, to zawsze najlepiej mi to wychodzi i gdzieś tam najlepiej oddaje się te emocje. <clears throat> No i stwierdziłam, że nagram, że może komuś to się przyda. E, mam nadzieję, że komuś to się przyda. No, skończyliśmy tą terapię. Ja nie byłam na trzech y, zajęciach, bo raz miałam y, szaszo przed komunią, potem po komunii ten biały tydzień i potem byliśmy nad morzem, więc jakby to były tutaj zawsze usprawiedliwione gdzieś tam mm, nieobecności, <laughs> przynajmniej ja sama je sobie tak usprawiedliwiłam. Ale ym, no brak mam taki, wiecie, mam takie poczucie, że jeszcze taki niedosyt po tej właśnie terapii, że jeszcze mi brakuje, chociaż usłyszałam dzisiaj, że ja mam bardzo dobrze wszystko przepracowane i poukładane i że ja bardzo intuicyjnie idę w to wszystko i że radzę sobie świetnie, więc <laughs> mogę być waszym terapeutą bez dwóch zdań. <laughs> No, ale mm, fajnie było usłyszeć to, że, że ktoś widzi, że sobie świetnie radzę, że sobie wszystko świetnie układam w głowie, mimo tego, że jest ciężko i mimo tego, że ja myślę, że mam wiele rzeczy nieprzepracowanych, to jednak usłyszałam, że mam sporo rzeczy sam, samej sobie takich przepracowanych, że ja powoli sobie wszystko układam i ja wiem, w jakim kierunku ja chcę, żeby to szło, więc no to było super. I oczywiście mnóstwo wzruszeń. Ja ostatnio bardzo mocno się wzruszam, nie wiem, o co chodzi, ale <sighs> Powiem wam, że często się wzruszam, często lecą mi łzy. Widocznie takich wzruszeń mi brakuje zwyczajnie. Wzruszałam się z chłopakami, będąc nad morzem. Dzisiaj się mega wzruszyłam, teraz się wzruszam. Nie wiem, o co chodzi, ale się zrobiłam ostatnio taka emocjonalna, że szok. Ehm, może i dobrze, może to mi jest potrzebne. Może trzeba gdzieś z siebie wyrzucić tą, zrzucić tą skorupę właśnie twardości i, i tego, że wiecie, ja tak trochę się też zabudowałam w tej swojej skorupce, a trochę teraz ostatnio ją zaczęłam odkrywać i, i gdzieś tam przytulać to swoje wewnętrzne dziecko. No i to jest fajne. I yy, na koniec te, te, na koniec tego wszystkiego rozwiązywaliśmy taki tam, znaczy robiliśmy taką ankietę, czy polecilibyśmy komuś taką terapię. I ja jestem mega zadowolona z tego, bo powiem wam, nie sądziłam przede wszystkim, że polubię tak tych ludzi. To jest pierwsza rzecz, że jakąś taką... Jezu, każdy z nas był w innym wieku, nie? I, i, i wiecie, i młodsze osoby, i starsze osoby, i takie w kwiecie wieku. No i tak, żeby taką nawiązać więź z takimi ludźmi w różnych tam etapach życia, no to jestem w szoku. Jezu, jeszcze jakiś samochód jedzie z tyłu, a ja chciałam sobie pogadać. Więc to było takie mega fajne, to nawiązanie tej więzi. No i, i wiecie, taka możliwość też e, otworzenia się na, e, na innych ludzi, nie? Bo ciężko się mówi w ogóle o emocjach. Ciężko <laughs> się chłop patrzy. <laughs> On sobie myśli, ta wariatka tutaj się nagrywa, sama do siebie gada. No, ciężko mówić o emocjach. Często mamy problemy, żeby się otworzyć osobom bliskim. I ja byłam przekonana, że ja się w ogóle nie otworzę tam, że ja będę siedzieć i nic nie mówić. A jak się otwierałam, to kończyło się z reguły płaczem. E, <laughs> więc... Albo takim mega wzruszeniem, że nie mogłam nic powiedzieć, więc... E, no bardzo fajne doświadczenie. Powiem wam, że naprawdę polecam każdemu, kto ma gdzieś tam jakieś swoje mm, problemy do przepracowania. E, <clears throat> już jestem w domu, no i psy szczekają. E, no i co? I zakończyliśmy to. Ja jeszcze nie zdążyłam się umówić, bo właśnie um, Aśka, pani Asia powiedziała, żebyśmy, jak mamy taką potrzebę, żebyśmy się umówili na indywidualne jeszcze. Będą jeszcze takie zajęcia grupowe w październiku.
No ale trzeba by było się zapisać i znowu w kolejkę i nie wiadomo, czy na te same osoby się trafi. Fajnie by było, gdybyśmy mogli to kurczę kontynuować, wiecie, takie jakieś turnusy, żeby z tego były, czy coś. Super by to było, bo każdy co jakiś, na przykład minęłoby pół roku i za pół roku byśmy się spotkali znowu i moglibyśmy się podzielić tym doświadczeniem, co się działo i tak dalej, no ale to jest niemożliwe, ale można się zapisać na, na kolejne jakieś tam, po prostu w kolejkę, tak? I, i fajne jest też to, że to wszystko jest na N F Z, ja za to nie płacę, ja płacę tylko, wiecie, koszt, koszt, moje psy zaraz będą się gryzły, koszt paliwa, mm, coś tu jedzie, że one tak szczekają. Yy, koszt no, tego dojazdu, tego paliwa, nie? Więc to, to jest jedynie koszt, no i mój czas yy, na dojechanie tam. A tak poza tym, no to żadnych kosztów za to się nie ponosi. No ale wiecie, ja czekałam od sierpnia zeszłego roku do kwietnia, więc długo się czeka na coś takiego. I na indywidualne zajęcia pewnie czekałabym jeszcze dłużej, pewnie gdzieś z rok albo i dłużej. Zobaczymy. Ja się teraz postaram zapisać na zajęcia indywidualne właśnie do Asi. Um, no, bo uważam, że jest super terapeutką i, i że fajnie potrafi wydobyć z człowieka to, co go gnębi, to, co go gryzie. Ja zupełnie poszłam tam, wiecie co, ja gdzieś mniej więcej wiedziałam, co, co jest i tak dalej, ale poszłam tam zupełnie z innym jakimś takim nastawieniem do swojego problemu, a okazało się, że zupełnie gdzie indziej, gdzie indziej wszystko leży, wszystko jest schowane zupełnie, zupełnie gdzie indziej. Nie będę wam tutaj wchodzić w szczegóły, bo myślę, że już i tak za dużo powiedziałam. No, ale e, ostatnio też właśnie usłyszałam od koleżanki, pozdrawiam cię, będziesz wiedziała, o co chodzi, no wczoraj w sumie, że ja promienieję i że jest, e, że widać, że co się dzieje, że ja jestem taka szczęśliwa i promienieję. No i powiem wam, że y, ja powoli, znaczy się powoli, ja zaczynam doceniać to, jakim jest życie, nie? Y, I ja wiem, że dużo osób tego nie <laughs> zrozumie i, i że wiele osób będzie się pukać w głowę i tak dalej, no ale do tej pory jakby ja odbierałam życie w taki sposób, że zawsze było ono takie niewystarczające, wiecie? Że... Bo tak jest, nie? Mamy coś takiego, że patrzymy gdzieś tam na, na sąsiada, na koleżankę, a bo ten ma to, ten ma to, ten ma lepiej, ten ma tak, czy ten ma siak. I gdzieś tam jakoś tak, nawet jeżeli nie zazdroszczymy tych, nie zazdrościmy tych rzeczy materialnych, to gdzieś tam zazdrościmy każdemu jakiegoś jego sposobu życia, sposobu bycia, nie wiem, pracy, męża, czegokolwiek, bo nam się wydaje, że ludzie nie mają problemów i <clears throat> I że te ich życia są takie super idealne. Takie wiecie, jak na Instagramie się pokazuje, nie? A tak naprawdę no nie są. Każdy gdzieś tam ma problemy, ja o tym cały czas mówię i ja sobie sama to gdzieś tam mówię, że każdy człowiek ma, mierzy się z masą problemów i z masą jakichś tam mm, przeciwności w swoim, w swoim życiu. I, i, i tyle. I najważniejsze jest to, żeby zacząć doceniać to, co się ma. To po pierwsze. Zacząć doceniać siebie, jakim się jest człowiekiem, bo mm, <clears throat> ktoś mi ostatnio też powiedział, że kasy nie weźmiesz do grobu, a właśnie rozmawialiśmy o tatuażach, a u fryzjerki. Rozmawialiśmy o tatuażach i, i ktoś powiedział, że kasy nie weźmiesz do grobu, ale tatuaż już <laughs> tak. Więc y, to tak samo jest z tymi pieniędzmi i z tym, wiecie, budowaniem. Ludzie ogólnie skupiają się na gromadzeniu majątków i tak dalej. I mm, u mnie to też był zawsze taki jakiś problem, defekt, że mi się wydawało, że wiecie, ja mam, nie wiem, dajmy na to brzydki dom, niewykończony, niewyremontowany i tak dalej, a nie skupiałam się na tym, jakim jestem człowiekiem i do czego ja dążę w życiu, nie? I, i co ja bym chciała od tego życia. I, i tak naprawdę skupiałam się za bardzo trochę na tych materialnych rzeczach, choć one też są mega ważne. No przecież nikt nie powie mi, że, że pieniądze nie są ważne, bo, bo to będzie kłamstwo, bo bez pieniędzy nie da się żyć. Ale nie są one najważniejsze, nie? I, i co to mi da, że ja będę, kurde, zapierdzielać i ładować pieniądze w, nie wiem, dajmy na to, w, tak jak do tej pory pracowałam, nie? Ja pracowałam, ładowałam pieniądze w pole. No, fakt faktem nie zarastało to i tak dalej i też były z tego jakieś tam korzyści materialne, no bo były z tego dopłaty i w ogóle, ale ja się zacharowywałam na rzecz tego, żeby było to zrobione i po co tak naprawdę i co mi to dało, nie? Co mi to dało? A, a wiecie, pracując na przykład i, i pozwalając sobie na, na, na wyjazd, na urlop, chociażby na te głupie cztery dni, tak? Bądź pracując na to, żeby gdzieś dzieci wysłać, czy, czy, czy razem spędzić jakoś ten czas. No to są rzeczy, które nam nikt nigdy nie zabierze i, i ja dopiero się zaczynam, uczę się tego od zeszłego roku w sumie, od tego naszego wspólnego wyjazdu w góry, uczę się tego, że to są takie chwile, które już nigdy nie wrócą. Czy teraz tak jak nad morzem, wiecie, jakaś tam wspólna zabawa, budowanie tych domków z piasku, chodzenie razem brzegiem morza. To są rzeczy, których nigdy nam nikt nie zabierze i które i ja, i moje dzieci będą wspaniale wspominać. No i na takich rzeczach powinniśmy się bardziej skupiać, a tam częścią poboczną życia właśnie powinno być gdzieś tam budowanie jakiegokolwiek majątku, czy, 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 czy dbanie o dom i, i tak dalej. I, i, i w ten sposób, nie? Więc mam nadzieję, że to będzie dobra droga mojego, mojego istnienia i sens mojego życia. Oby. No. Także dobra, idę. Kupiłam, słuchajcie, dzisiaj na obiad gotowce. E, pierogi takie z biedy, po prostu podgrzeję, bo ja już za pół, no za godzinkę muszę jechać do pracy, więc chwilę pobędę z chłopakami. Mamy bałagan na chacie, ale jutro wrócę, to to posprzątam. Przyszły filtry do mm, odkurzacza, więc może dzisiaj go, no ale nie, już dzisiaj go nie odpalam, bo jestem przemęczona, posiedzę z chłopakami chwilę. E, I, i jutro przyjdę, to posprzątam się, prześpię i wtedy mam jutro i pojutrze wolne. Piątek udało mi się zamienić, kolega się zgodził, że weźmie za mnie tą dniówkę, więc ja się będę mogła też pojechać na te żagle. No, czy nawet widzicie takie żagle i, i to, że Jasiek gdzieś tam się rozwija. W ogóle wczoraj miałam takie wrażenie, że ja ciągle się skupiam na Jasiu i że Franek jest taki trochę poszkodowany. Tak sama sobie zaczęłam się zastanawiać, że wiecie, Jasia wożę na piłkę, Jasiu chodzi na basen, no Franek też chodzi na basen, ale jakby gdzieś tam od Jasia to się wszystko zaczęło. Jasiu zawsze dostaje lepsze ciuchy, to co chce, czy tam jakieś rzeczy do piłki i tak dalej. I tak czasami sobie myślę, że ten mój Franuś biedny jest taki poszkodowany troszkę. No on dostaje więcej miłości ode mnie, tak mi się wydaje, więcej takiej może nie miłości, ale czułości, a Jasiu znowuż takich rzeczy... Um, Jezu, drzwi, drzwi się same zamykają. A Jasiu znowuż um, też dostaje tej miłości, ale on nie potrzebuje tak dużo przytulania, tak dużo czułości. Jak ma ochotę się przytulić, ja często go też przytulam, to on już tak, wiecie, jak ja go gdzieś tam na przykład pocałuję w miejscu publicznym w czoło, czy coś, czy go przytulę, no to on już tak troszkę się wstydzi. A Franek jeszcze nie. <clears throat> I tak czasami się zastanawiam, no ale teraz Franek pójdzie do pierwszej klasy, to też będzie chodził na piłkę, będą obaj razem chodzili, ten będzie do mniejszej, do młodszej grupy, ten do starszej. Mam nadzieję, że jakoś to się uda tam e, zrobić, żeby ten Franciszek też mógł gdzieś tam te swoje mm, Wiecie co, bo tak jakby te szanse na, na możliwość poznania takiego troszkę innego życia, nie? Bo mm, no nigdy nie wiadomo, kim to dziecko będzie, kim ono zostanie i trzeba im pokazywać, jeżeli jest taka możliwość oczywiście, różne mm, sposoby na życie, nie? Można im pokazać na przykład to, tą piłkę, bycie piłkarzem i tak dalej, czy gdzieś tam ukierunkować na sport, czy ukierunkować na, na, na to pływanie. To wszystko gdzieś tam no jest potrzebne i w rezultacie wydaje mi się, że gdzieś to ich ukierunkuje w tym, co będą chcieli kiedyś robić w życiu, nie? A jeżeli rzuci ich to w zupełnie inny jakiś tam... Mm, nawet jeżeli będą chcieli być kimś innym, nie? No nie muszą pójść w te swoje pasje, które teraz im się podobają, ale na pewno te pasje będą gdzieś tam e, powodować to, że oni będą zupełnie innymi dziećmi, innymi ludźmi w przyszłości, nie? Jeżeli doświadczą właśnie takich, takich fajnych, pozytywnych bodźców, tak mi się wydaje, więc to też jest fajne, właśnie warto to wykorzystywać, a nie, wiecie, traktować dzieci tylko tak przedmiotowo, nie wiem, kurde, mm, tak czasami odbieram niektóre jeszcze rodziny, nie? Że wiecie, dzieci są, bo są i, i tak nie traktuje się ich jako ym, równoprawnych członków rodziny, a ja wydaje mi się, że staram się ich traktować równoprawnie albo i nawet ważniejsi są niż ja, nie? Więc tak myślę, o, idzie moje dziecko ważniejsze. No, także taka pogadanka, słuchajcie. Zachęcam was do komentarzy, napiszcie mi, co tam idzie mój syn. Co się stało?
Ja się zacięłam.
No, ale mocno.
No.
O Jezu, a co, co ty robiłeś?
No ja mama, ja szłam tam zobaczyć, czy tam ta temperatura spada, nie?
Mhm.
Ja się trzymałam barierki i tam coś wystawało i ja tak...
Ale gdzie barierki? Tu na schodach.
No tak, i ja tak jechałam ręką i mi tak... I, i wtedy sobie przecięłam.
Tu na schodach.
No.
O, już niemożliwe. Przecież te barierki nie są ostre. I ty sobie trzy plasterki już nakleiłeś.
No.
Mm. Mm. No już idę do domku. Chodź. No dobra, kochani, ja już <laughs> lecę znowu do pracy. Więc wiecie co, ktoś tam napisał mi, że ja ciągle mówię, ile to ja rzeczy nie zrobię. No bo tak jest, ale ja też sobie zdaję z tego sprawę, że ja za dużo rzeczy sobie narzucam jakby, że chciałabym zrobić za dużo, a czas niestety nie czeka, czas niestety się nie wydłuża, doba nie zmieniła się na czterdzieści osiem godzin, tylko nadal ma dwadzieścia cztery godziny, nie?
I no troszkę wyrozumiałości. A to, że mówię, że chcę dużo rzeczy zrobić, ja i tak te rzeczy robię prędzej czy później. Gdzieś tam te swoje założone cele realizuję, ale powoli, może troszkę wolniej niż bym chciała. Ale tak to jest, no kurczę, kto w życiu ma tak, że zrealizował wszystko od razu, niech pierwszy rzuci kamieniem, nie? Więc <clears throat> tak, ja lecę do pracy, przyszłam się pożegnać, bo ostatnio się nie pożegnałam, znaczy się, nie wiem, pożegnałam się chyba, ale e, zapomniałam wam przypomnieć, żebyście dawali łapki w górę i subskrybowali. E, ktoś tam się pytał też o live, a live będzie na dziesięć tysięcy, o ile wytrzymam. Może będzie jakaś wcześniej okazja. E, niedługo są u nas Dni Bytowa, może bym wam zrobiła live'a z koncertu, ale znowuż tam będzie taka masa ludzi, że tak głupio trochę live'a nagrywać. Chyba że jakiegoś króciutkiego wrzucę, bo będzie u nas zespół Bajm, więc zapraszam wszystkich, którzy z okolicy. Ja na pewno będę, mam nadzieję, że będę, bo jeszcze nie mamy grafiku na lipiec, ale mam nadzieję, że mi się uda, bo poprosiłam o wolne na ten czas. No, więc tak, słuchajcie. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że jutro, na pewno jutro, bo na jutro też mamy intensywny dzień. Jutro mam wolne, ale, ale znowuż intensywnie. Mam już sobie wykombinowane, nie będę mówić, żeby nie drażnić niektórych. Więc tak, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, drugi raz to mówię. <laughs> Będzie mi bardzo miło. I e, no, trzymajcie się ciepło. Zostawiam was z tymi moimi przemyśleniami. Do zobaczyska, kochani. Pa!